Jeszcze raz ogromne brawa, Aleksandra Wróbel. No proszę, i kto króluje? Blondynki czy brunetki? Rude, dzięki. Gratulujemy serdecznie. Oj, będzie co oglądać w kinie. Ogromne brawa! Aparat osobiście od pana starosty Tadeusza Osińskiego. Ogromne brawa! Piątym Karolina Trzebieniak. Ogromne brawa dla Karoliny! Kasiu, wyręczysz mnie i wręczysz jej nagrody ufundowane przez Radio Rekord. Karolina, ja ci pogratuluję po całej imprezie, a tylko wyczytam, co otrzymujesz. I po kolei.
Ale proszę Państwa, do Miss dojdziemy, ale najpierw drugą wicemiss Lata Domaniów dwa tysiące dziewięć.
Zanim pan starosta zdradzi, proszę powiedzieć, jakie były obrady. Byliście jednogłośni?
Nie byliśmy jednogłośni, było, wyniki były zbliżone, ale niemniej różniły się dosyć sporo. I po zliczeniu wyników głosowania drugą wicemiss Lata Domaniów dwa tysiące dziewięć została
Z numerem?
Anna Burza.
Ogromne brawa z numerem trzy, Anna Burża, to nasza druga wicemiss. Od Urzędu Miasta Parawan, ogromne brawa. Z numerem trzecim Anna Burża, a szarfę wręcza jej Agata Lipińska-Tkaczyk, nasza Miss Lata dwa tysiące osiem. Aniu, tu jeszcze nagrody dla ciebie. Gratulujemy serdecznie. Bożena Mancewicz wręcza zapraszam.
Pierwszą wicemiss Lata Domaniów dwa tysiące dziewięć zostaje Żaneta Mączyńska.
Ogromne brawa z numerem szóstym Żaneta Mączyńska, nasza pierwsza wicemiss Lata Domaniów dwa tysiące dziewięć. I minutka dla fotoreporterów. Zanim pan przeczyta, to ja ich jeszcze podtrzymam w niepewności. Otrzymuję weekendową jazdę próbną Fiatem pięćset, ufundowaną przez jedynego autoryzowanego dealera
dwa tysiące dziewięć została Aleksandra Wróbel.
z numerem ósmym. A szarfę, szarfę wręczy oczywiście nasza zeszłoroczna Miss Lata Agata Lipińska-Tkaczyk, czyli brunetki górą. Ogromne brawa, zapraszam także panią Justynę Z salonu Ramar o symboliczne przekazanie kluczyków. Ola, ogromne brawa dla Ciebie. Panowie, a teraz czas na nagrody. Kto pierwszy, ten lepszy. Witam serdecznie pana wojewodę. Zestaw do pielęgnacji włosów.